Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj przygotujemy sobie chipsy makaronowe o smaku papryki i cebuli. Podstawą naszych chipsów jest makaron, ale żeby go przygotować, potrzebujemy kilku składników. 400 g makaronu, 2 łyżeczki soli, 1 łyżki oleju, 1 łyżeczki papryki słodkiej, 40 g mąki kukurydzianej i 3 litrów wody. Makaron musimy ugotować, czyli stawiamy garnek na gazie, wlewamy wodę, doprowadzamy do zagotowania. Jak się zagotuje, doprawiamy solą, olejem i papryką. Wszystko mieszamy. Po wymieszaniu przypraw z olejem wsypujemy makaron. U nas są to makarony typu rurki. Mieszamy i gotujemy. Podczas gotowania będziemy sobie parę razy przemieszać. Musimy przemieszać ten makaron. Gotujemy około 7 minut. Ten makaron nie będzie miękki, on będzie raczej taki al dente. Nie zapomnijmy tam przemieszać, żeby nie przywarło do spodu. Po tych 7 minutach, jak makaron nam się już podgotuje, wyjmujemy go łyżką cedzakową. Mogą Państwo również odcedzić ten makaron w jakikolwiek inny sposób oczywiście. Ale musimy go przelać zimną wodą. Znowu odcedzając, u nas to się dzieje automatycznie, bo to spływa wszystko nam na dół. Przekładamy makaron do miski, dosypujemy mąkę kukurydzianą i mieszamy. Makaron musi być oblepiony w tej mące, więc musimy to zrobić dosyć dokładnie. Jak już to zrobimy, przygotowujemy sobie jakieś naczynie, w naszym przypadku jest to patelnia, stawiamy na gaz, wlewamy olej, podłączamy i doprowadzamy do tego, że nasz olej będzie miał 175-180 stopni Celsjusza. Wtedy wrzucamy partiami makaron na rozgrzany olej.
Jeżeli Państwo mają mniejszy garnek, to wiadomo, porcja wrzuconego makaronu będzie mniejsza, ale trzeba ją przemieszać lekko, żeby się nie posklejała i smażymy makaron około 3 minut. On się zrobi taki złocisty. Po tych 3 minutach wyciągamy, znowu przy użyciu łyżki cecakowej i odsączamy nasz usmażony makaron na ręcznikach papierowych. Kolejna partia makaronu. Trzeba ją rozłożyć, przemieszać, żeby się nie przesklejała. A teraz przyprawy. Myśmy na smak paprykowy skomponowali z jednej łyżeczki papryki słodkiej, jednej łyżeczki papryki ostrej, pół łyżeczki czosnku granulowanego oraz jednej łyżeczki soli. To jest nasz smak. Państwo, jeżeli chcą inną ilość, inne przyprawy, jak najbardziej. My swoją kompozycję mieszamy. Zróbmy to dokładnie. I teraz nasz usmażony makaron podzieliliśmy na dwie części. Do jednej dosypujemy naszą mieszankę przypraw. Najpierw mieszamy łyżką, a następnie przy użyciu talerza będziemy podrzucać miskę, żeby ten makaron oblepił się w tych przyprawach. I te chipsy mamy już gotowe do spożywania. A teraz pora na smak cebulkowy. I do tego smaku użyliśmy 100 g cebuli prażonej oraz jednej łyżeczki soli. Najpierw prażoną cebulkę włożyliśmy do blendera i zmieliliśmy ją na dosyć drobno. I teraz dosypiemy ją do naszej porcji makaronu usmażonego. Zrobimy to partiami, łatwiej nam będzie ją tak jakby wtłoczyć w ten makaron, bo ona nie będzie się tak przylepiała jak poprzednia porcja przypraw. Doprawiamy solą, dosypujemy drugą porcję tam pozostałą cebulki, mieszamy dobrze, mieszamy, mieszamy. Przykrywamy najlepiej folią aluminiową albo tak jak tu mamy folią spożywczą i potrząsamy. Ta cebulka musi się nam tam wtłoczyć, obtoczyć nam to. Te chipsy niestety muszą postać tak około 12 godzin. Wtedy mimo, że nie będą oblepione, ale przesiąkną zapachem i smakiem tej prażonej cebulki. Naprawdę są wyśmienite.
Tak jak Państwo tu widzą, te prażonej cebulki, ta cebulka tam niestety została. I w taki prosty sposób mamy domowej roboty chipsy makaronowe. Jedne o smaku paprykowym, a drugie o prażonej cebulki. Żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.